Jakie Platforma ma plusy? Albo Tusk, no, czym się wyróżnia? Jak się pani żyło wtedy?
Jest to mądry człowiek, jest to stary polityk, gdzie go doceniali w Europie i no oczywiście i on sobie da radę.
Czy światowy, tak?
Proszę pana, ja oglądam na pewno <laughs> TVN24, gdzie się wszyscy mówią.
Tak?
No ja na milion procent TVN24 dla mnie jest najbardziej taką wiarygodną stacją, gdzie ja mogę porównać z wiadomościami.
To na kogo głosować? Bo niedługo wybory. Kogo pani poleca?
Ja na pewno na PO.
Na PO.
No pewnie. I
Czy poradziłby sobie z tą inflacją Tusk na przykład bardziej niż PiS?
tak myślę, że sobie poradzi. Po prostu na pewno mają w rządzie, znaczy w swoich kręgach, na pewno mają dużo mądrzejszych ludzi.
Dużo osób mówi, że było spokojnie za Tuska, za Platformę. Że spokojnie było wtedy, nie było mniejszy podział był w kraju.
No przecież oczywiście, że tak.
Kto zaczął ten podział teraz?
Ja jestem z czasów komuny i ja nigdy nie pamiętam, że przecież też były różne, różnie ludzie myśleli na temat, różnie ludzie myśleli na temat polityki, albo się nie odzywali, albo się nie interesowali, ale nie było takich.
A kto to zaczął? Jak pani myśli? Kiedy się zaczęło? Odkąd ten podział się zauważyła pani?
Skąd się, no kiedy ten PiS doszedł do władzy?
PiS, czyli jak PiS zaczął władzę.
No to jest, no jak, no przecież te, brak słów.
Jak sobie radzi Kaczyński? Tak, w jednym zdaniu. Jakby pani jego pracę oceniała? Czy emerytura już, czy dalej?
O Jezu, <laughs> niech pan mi nie zadaje takich pytań, bo nie, no bo przecież to w ogóle nawet jest człowiek nie do określenia.
Nie chcę pani nawet mówić. Dobra.
Jego brak słów, żeby go określić.
Skąd brać informacje? TVN, Polsat, TVP, jaką pani stację poleca? Co nie oglądać, co oglądać?
Proszę pana, ja oglądam na pewno <laughs> TVN24, gdzie się wszyscy mówią, spróbuj pooglądać inne. Tak, i posłucham info, tego się nie da słuchać.
TVP Info pani nie ogląda.
No bo absolutnie.
Znaczy spróbowała pani, ale... Dlaczego pani nie chce oglądać TVP Info?
No nie tych rządowych stacji.
Czy to według pani tylko rządowa, tak?
Nie, w życiu bym tego nie oglądała.
A TVN czym się wyróżnia?
No,
Rzetelne są informacje, prawda tam jest, no nie wiem.
ja to myślę, że wszędzie gdzieś muszą <laughs> oszukiwać, bo to wiadomo, że wszędzie.
Wiadomo, ale jak już wybierać to TVN.
Poza tym różne tam mają programy, to czarno na białym, ci dziennikarze śledczy, to wszystko, co wyciągają, te wszystkie brudy, ale oni na tych rządowych stacjach, to
Jak to wygląda?
oni tego nie oglądają, prawda, bo tego nie pokazują.
Znaczy, oglądać to może oglądają, ale nie pokazują.
No może i nie przyznają się do tego nawet, że wiedzą.
Dlaczego wszystko winią Tuska na TVP, ogólnie w publicznej telewizji?
Nie rozumiem?
Dlaczego wszystko winią Tuska po 7 latach, po 8 nierządzenia w tej telewizji publicznej?
Dlatego, że jest mądrym człowiekiem, się go boją.
Boją, czyli boją się po prostu, dlatego atakują, tak?
Boją się go. Oczywiście, bo gdyby nie on, to być może i przegraliby. Ja mam nadzieję, że wygrają.
Ma szansę Platforma według pani...
O Jezu, bardzo bym chciała. Bardzo i tak myślę, że nawet te wiece różne i teraz w tej chwili, co oni, to mają tak dużo ludzi.
A co powinna Platforma zrobić po wyborach? Takie dwie rzeczy. Jak pani myśli, co mogą zrobić?
Znaczy, co mogą zrobić, czy co powinni zrobić?
Co powinni zrobić, co mają w programie takiego fajnego, co panią interesuje?
No wie pan, no na pewno powinni się zainteresować sprawą.